Witam, ja jestem Alcatraz, a to kolejny mały poradnik do Minecraft. Tym razem będzie to fabryka obsydianu. <clears throat> Ja to robię na Creative, ale oczywiście na survivalu też działa. Fabrykę budujemy w ten sposób. Troszeczkę to zajmuje, ale <clears throat> efekt jest potem. Teraz tutaj trzeba zrobić obramowanie. A tutaj gdzieś na środku zrobić pojemniczek na lawę. Ups. Hop. Hop. I tu wylewamy jedno wiaderko lawy. Tutaj lepiej też zabudować. Zawsze na wszelki wypadek. Teraz jak tworzymy obsydian? Żeby zrobić obsydian, potrzebny będzie redstone. I ten redstone będziemy teraz zmieniać w obsydian. No i coś nie tak się dzieje. A, chwila, dobrze. Przepraszam was. Pojemniczek na lawę powinien być tu bliżej. Ale jak to zrobi, tak będzie dobrze, tak będzie miał. I tutaj widzicie, się produkuje obsydian. Znaczy produkuje się. Zamieniamy redstone w obsydian. Jeżeli nie możecie znaleźć obsydianu, czy macie tylko właśnie jedno wiaderko lawy, <clears throat> jest to bardzo użyteczny sposób, bo redstone'a zawsze się prawie dużo znajduje, a obsydianu niekoniecznie. Także to wszystko w tym krótkim, małym poradniczku. <clears throat> Jeżeli wam się spodobało, to zalajkujcie, skomentujcie, zasubskrybujcie i siema.